Dzień dobry, jestem Maja, a to Laura.
Dziś z Mają będziemy opowiadać o Irlandii.
Powiemy kilka słów po irlandzku i ciekawostki. Ciekawostki o Irlandii.
Ciekawostki o Irlandii. Ir- Irlandia jest zachodnioeuropejskim republikańskim państwem położonym na wyspie o tej samej nazwie.
Otaczają ją wody Oceanu Atlantyckiego, w tym Morze Irlandzkie i Celtyckie.
Północno-zachodnią część wyspy zajmuje Irlandia Północna, należąca do Wielkiej Brytanii, a od reszty tego kraju oddziela Irlandię Kanał Świętego Jerzego.
Stolicą Irlandii jest Dublin, dominującą religią jest katolicyzm.
Walutą Irlandii jest euro, które w dwa tysiące drugim roku zastąpiło funt irlandzki i E P.
Ostateczną datą uzyskania przez Irlandię niepodległości od Wielkiej Brytanii jest szóstego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku.
Języki urzędowe to irlandzki i angielski.
Jeśli chcecie powiedzieć dla kogoś cześć po irlandzku, powiedzcie hi. Jeśli nie wiesz, jak się dogadać z innymi osobami po irlandzku, pamiętaj, że możesz użyć języka angielskiego.
Teraz Ci się wyświetlą zdjęcia, jakie yy, ma...
Jak wygląda Irlandia?
Tak.